W czasach rosnącej inflacji na całym świecie, a zakup samochodu elektrycznego EV wciąż pozostaje marzeniem przeciętnego człowieka, Toyota podjęła krok, który zaskoczył cały przemysł motoryzacyjny. Wprowadzając elektrycznego SUV-a w cenie zaledwie około 13 lakh rupii, Toyota nie tylko zaskoczyła klientów, ale także zmusiła duże marki takie jak Tesla do refleksji. Do tej pory rynek pojazdów elektrycznych był zdominowany przez firmy takie jak Tesla i BYD. Ich pojazdy mogą być zaawansowane technologicznie, ale przekraczają możliwości przeciętnego konsumenta. Cena pojazdów elektrycznych od lat stanowiła istotną przeszkodę, a Toyota zaznaczyła swoją obecność właśnie w tej pustej przestrzeni. Przez wiele lat Toyota wstrzymywała się z wprowadzaniem na rynek pojazdów w pełni elektrycznych i nadal stawiała na technologię hybrydową. Teraz jednak odnotowali silny powrót, nie tylko wprowadzając tani samochód elektryczny, ale także pojazd, który nie ustępuje jakością i niezawodnością. To nie tylko tani pojazd, ale także sygnał, że mobilność elektryczna nie jest już tylko dla bogatych. Krok Toyoty może zmienić kierunek rynku pojazdów elektrycznych i dać nową nadzieję milionom. Zakup samochodu elektrycznego EV jest obecnie zazwyczaj kosztownym przedsięwzięciem, zwłaszcza gdy na rynku działają już firmy takie jak Tesla. Ale czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie elektrycznego SUV-a, który kosztuje mniej niż połowę ceny Tesli Model X? To już nie mrzonka, ale nowa oferta Toyoty. Kiedy Toyota ogłosiła swój elektryczny SUV za 13 0 dolarów, wielu wątpiło, czy pojazd rzeczywiście będzie wyposażony w jakieś specjalne funkcje w tak niskiej cenie, czy też będzie jedynie modelem podstawowym. Odpowiedź brzmi: ten samochód da więcej niż tylko cenę. Toyota umożliwiła to dzięki inteligentnym partnerstwom, zwłaszcza z chińskim producentem Jiaxi. Wykorzystując ekonomiczną i wydajną technologię produkcji GAX, Toyota stworzyła pojazd, który jest przystępny cenowo, a jednocześnie oferuje wysoką jakość i zaawansowane technologie. Ten krok stanowi istotną zmianę w strategii Toyoty w zakresie pojazdów elektrycznych. Zamiast działać w pojedynkę, firma nawiązała współpracę z zaufanym partnerem, aby zrównoważyć jakość i koszty. Toyota usprawniła również proces i obniżyła koszty, zwiększając wykorzystanie lokalnych zasobów. Firma może początkowo nie osiągać dużych zysków ze sprzedaży tego pojazdu, ale jej cel jest jasny: udostępnić pojazdy elektryczne osobom z każdej grupy społecznej. Ta rewolucja cenowa nie służy jedynie konkurencji, ale ma na celu ustanowienie nowego standardu, który pozwoli nawet tanim pojazdom elektrycznym być niezawodnymi i zaawansowanymi technologicznie.
Na dzisiejszym globalnym rynku obniżenie kosztów pojazdów elektrycznych nie jest łatwym zadaniem. Wymaga to idealnego połączenia wydajności technologii i łańcucha dostaw. Rozumiejąc to, Toyota nawiązała współpracę z GAC, chińską firmą specjalizującą się w produkcji niedrogich i zrównoważonych pojazdów elektrycznych w swoim kraju. GAC posiada najnowocześniejsze zakłady produkcyjne, w których jakość jest ściśle monitorowana, a koszty są redukowane. Dzięki lokalnemu pozyskiwaniu surowców i silnej sieci dostawców Toyota drastycznie obniżyła koszty produkcji. Dzięki temu pojazd stał się również przystępny cenowo. Toyota wykorzystała swoje doświadczenie, aby zapewnić solidność i niezawodność pojazdu, podczas gdy GAC przejęło odpowiedzialność za proces produkcyjny. To partnerstwo pozwoliło obu firmom połączyć swoje mocne strony, aby stworzyć elektrycznego SUV-a, który nie tylko rzuca wyzwanie dużym firmom takim jak Tesla, ale także oferuje nową opcję dla klientów z ograniczonym budżetem. Ta współpraca dowodzi, że firmy łączące swoje atuty mogą nie tylko tworzyć nowe pomysły, ale także zmieniać kierunek rozwoju całej branży. Dopóki ceny na rynku pojazdów elektrycznych były niskie, zakup samochodu elektrycznego był dla wielu osób odległym marzeniem. W takiej sytuacji Tesla zdominowała ten rynek dzięki swoim pojazdom premium, ale teraz sytuacja zaczęła się zmieniać. Toyota rzuciła wyzwanie, na którym Tesla była wcześniej niemal bezkonkurencyjna dzięki swojemu elektrycznemu SUV-owi za 13 0 dolarów. Tesla ma w tym segmencie ogromną przewagę technologiczną i wizerunkową. Ich pojazdy, takie jak Model Y, znane są z doskonałego systemu autopilota i designu, ale ich cena zaczyna się od około 50 0 dolarów, co przekracza możliwości finansowe wielu klientów. Nowy samochód elektryczny Toyoty stanowi bezpośrednią konkurencję dla tych drogich modeli. Przy niskiej cenie oferuje funkcje niezbędne dla większości osób, co może zmusić Teslę do ponownego przemyślenia swojej strategii. Cechą szczególną jest to, że Toyota ma również doświadczenie w produkcji masowej, co pomoże jej lepiej ugruntowywać swoją pozycję na rynku. Ta zmiana stawia Tesli nowe wyzwanie, które może w przyszłości wpłynąć na kierunek rozwoju rynku pojazdów elektrycznych. Popyt na globalnym rynku motoryzacyjnym stale rośnie, ale nie każdej firmie łatwo jest mu sprostać. Tesla z pewnością zwiększyła swoje moce produkcyjne, ale wciąż stoi przed wyzwaniami związanymi z obsługą rosnącej liczby klientów. Z drugiej strony, dzięki silnemu systemowi produkcji i globalnemu doświadczeniu technicznemu, Toyota ma możliwość dostarczania na rynek tanich pojazdów elektrycznych na dużą skalę. To nie tylko wyzwanie dla Tesli, ale ważny sygnał dla całej branży pojazdów elektrycznych. Firmy nie mogą teraz polegać wyłącznie na cenach luksusowych lub premium. Gdy klienci domagają się niedrogich i niezawodnych pojazdów elektrycznych, marki, które nie zaakceptują tej zmiany, mogą stracić udziały w rynku.
Największym pytaniem, jakie stoi teraz przed Teslą, jest to, czy będzie w stanie dostosować się do tego nowego otoczenia konkurencyjnego, czy też zostanie w tyle za tańszymi i lepszymi opcjami, takimi jak Toyota. Porozmawiajmy teraz o tym SUV-ie za 13 0 dolarów, który pod względem wyglądu i wrażeń z jazdy jest znacznie lepszy niż oczekiwano. Kiedy samochód jest wyceniony tak nisko, ludzie zazwyczaj myślą, że nie będzie się wyróżniał niczym szczególnym pod względem technicznym i wzornictwa. W końcu jak można konkurować z samochodami takich firm jak Tesla czy BYD w tak niskiej cenie? Jednak Toyota i GAC udowodniły, że te oczekiwania były całkowicie błędne. Wnętrze tego SUV-a jest tak zaprojektowane, że sprawia wrażenie nowoczesnego i luksusowego samochodu, a nie pojazdu budżetowego. Choć zazwyczaj tanie pojazdy charakteryzują się jedynie podstawowym designem, materiały i wykończenie zastosowane w tym elektrycznym SUV-ie czynią go wyjątkowym. W dzisiejszych czasach zapotrzebowanie na komfort i technologię w pojazdach elektrycznych gwałtownie rośnie. Mając to na uwadze, Toyota wyposażyła swojego nowego elektrycznego SUV-a w funkcje, które zazwyczaj można znaleźć tylko w droższych modelach. Kabina tego samochodu została zaprojektowana we współpracy z ekspertami GAC, dzięki czemu jest niezwykle przestronna i komfortowa. Deska rozdzielcza wyposażona jest w duży 14-calowy ekran dotykowy, który ułatwia obsługę i sterowanie. Niezależnie od tego, czy korzystasz z nawigacji, czy słuchasz muzyki, interfejs jest szybki i intuicyjny. Kierowca ma również do dyspozycji 8-calowy wyświetlacz cyfrowy, który wyraźnie pokazuje informacje o stanie naładowania akumulatora, wskazówki dotyczące trasy i inne ważne informacje, dzięki czemu nic nie rozprasza go podczas jazdy. Pasażerowie siedzący z tyłu również nie są pominięci. Dla nich przewidziano udogodnienia takie jak nawiewy klimatyzacji, liczne porty USB oraz bezprzewodową ładowarkę urządzeń mobilnych. Najbardziej wyjątkowym elementem tego SUV-a jest oświetlenie ambientowe, dostępne w 32 kolorach. Funkcja ta jest zazwyczaj dostępna tylko w samochodach z wyższej półki, ale Toyota zastosowała ją również w tym modelu, umożliwiając personalizację wnętrza i czyniąc jazdę jeszcze przyjemniejszą. Dzięki temu nowy SUV Toyoty oferuje nie tylko jakość przewyższającą jego cenę, ale także dowodzi, że komfort i funkcjonalność nie muszą być drogie. W dzisiejszym świecie ludzie mają wysokie oczekiwania wobec pojazdów elektrycznych. Muszą być nie tylko przystępne cenowo, ale i bardzo wydajne. Często tańsze opcje wiążą się z niższymi osiągami, ale ten SUV Toyoty za 13 0 dolarów zmienia to podejście. Ten samochód idealnie nadaje się do codziennych dojazdów, niezależnie od tego, czy dojeżdżasz do pracy w mieście, czy wybierasz się na weekendowy wypad.
Podstawowy model jest zasilany akumulatorem litowo-żelazowo-fosforanowym o pojemności 50 kWh, który pozwala na przejechanie około 350 km na jednym ładowaniu. To więcej niż wystarczająco dla większości osób na codzienne dojazdy. Toyota rozumie również, że każdy kierowca ma inne potrzeby, dlatego zaoferowała również dwie dodatkowe opcje baterii. Bateria o pojemności 60 kWh zapewnia zasięg około 430 km, 270 mil, a bateria o pojemności 80 kWh 300 mil, porównywalny z droższymi modelami elektrycznymi. Ten SUV wyróżnia się również szybkością ładowania. Szybkie ładowanie o mocy 150 kW pozwala naładować akumulator od 30 do 80% w zaledwie 24 minuty. Skraca to czas postoju na długich trasach i zwiększa wygodę. Silnik elektryczny tego pojazdu generuje moc 150 kW, co odpowiada około 211 koniom mechanicznym. Oznacza to, że ten SUV nie ustępuje nikomu pod względem osiągów. W dzisiejszym przemyśle motoryzacyjnym lekka i wydajna konstrukcja zyskuje coraz większe znaczenie. Podstawowy model nowego SUV-a Toyoty waży zaledwie 1600 kg, dzięki czemu jest łatwy w prowadzeniu i szybko reaguje na polecenia. Niezależnie od tego, czy przemierzasz wąskie uliczki miasta, czy pędzisz autostradą, ten pojazd zawsze zapewnia płynną i niezawodną jazdę. Dowodzi, że niska cena nie musi oznaczać kompromisów w zakresie osiągów zasięgu ani komfortu. Ale to nie jest zwykły samochód elektryczny. To ogromna zmiana w sposobie, w jaki kupujemy i jeździmy samochodami. Ten model Toyoty to nie tylko produkt, ale nowa wizja mobilności przyszłości. Łącząc funkcję premium z przystępną ceną, Toyota i GAC zredukowały największą barierę w zakupie samochodu elektrycznego. Ta zmiana nie ogranicza się tylko do ceny, ale odzwierciedla również to, jak ludzie postrzegają i doświadczają pojazdów elektrycznych. Osoby kupujące samochód elektryczny po raz pierwszy często mają obawy dotyczące zasięgu, wygoda ładowania i konserwacji. Aby odpowiedzieć na te pytania, Toyota wyposażyła tego SUV-a w szereg funkcji, które zwiększają pewność siebie kierowcy dzięki nowym technologiom. Pojazd jest wyposażony w 27 zaawansowanych czujników, w tym 11 kamer wysokiej rozdzielczości, 12 radarów ultradźwiękowych i radary o długości fali 3 mm. Technologie te zostały zaprojektowane z myślą zarówno o bezpieczeństwie, jak i komforcie. Funkcje takie jak asystent ograniczenia prędkości, rozpoznawanie sygnalizacji świetlnej i zdalne parkowanie ułatwiają i zwiększają bezpieczeństwo jazdy. Ten SUV oferuje nawet częściowo autonomiczne funkcje jazdy, takie jak autopilot Tesli, i to w znacznie niższej cenie.
W dzisiejszych czasach nie tylko wygląd i marka, ale także praktyczność stały się najważniejszym priorytetem przy zakupie samochodu. Doskonale widać to w nowym elektrycznym SUV-ie Toyoty. Jego przestronne i komfortowe wnętrze jest szczególnie atrakcyjne dla rodzin, a liczne porty ładowania okazują się bardzo przydatne dla urządzeń mobilnych i innych gadżetów. Jednocześnie dla entuzjastów technologii samochód posiada układ Nvidia Drive AGX lub X-Chip, który zasila zaawansowane systemy pojazdu. Dzięki takiemu połączeniu technologii i praktyczności Toyota stworzyła samochód atrakcyjny dla każdego typu użytkownika. Ten SUV nie tylko konkuruje cenowo, ale także wynosi cały proces zakupu samochodu na nowy poziom, czyniąc pojazdy elektryczne łatwiejszymi i bardziej popularnymi dla szerszej grupy odbiorców. Porozmawiajmy teraz o globalnym wpływie tego modelu. Chociaż ten elektryczny SUV został pierwotnie stworzony specjalnie na rynek chiński, ma potencjał, by zmienić oblicze rynku na całym świecie. Cena zaledwie 13 0 dolarów może go również przenieść do regionów, gdzie pojazdy elektryczne były dotychczas mniej popularne ze względu na wysokie ceny. Pojazd ten może otworzyć drzwi do nowych klientów na rynkach takich jak Europa, Ameryka Północna i Azja Południowo-Wschodnia. Jednak wprowadzenie go na rynek na całym świecie nie będzie łatwe. Przepisy dotyczące bezpieczeństwa i emisji spalin znacznie różnią się w poszczególnych krajach. Na przykład w Stanach Zjednoczonych pojazdy muszą przejść rygorystyczne testy zderzeniowe, podczas gdy w Europie obowiązują inne zasady. Aby spełnić te standardy, konieczne będzie wprowadzenie zmian w pojeździe, co może zwiększyć jego koszt i potencjalnie wpłynąć na jego przystępność cenową. Silna sieć ładowania ma kluczowe znaczenie dla sukcesu pojazdów elektrycznych. Niektóre kraje, takie jak Norwegia i Holandia, mają już dobrze rozwinięte sieci, co sprawia, że pojazdy elektryczne zyskują tam na popularności. Jednak w wielu miejscach, takich jak niektóre części Stanów Zjednoczonych i wiele regionów Indii, wciąż brakuje tego rozwiązania, co stanowi poważne wyzwanie dla masowego upowszechnienia samochodów elektrycznych. Aby odnieść sukces w tych obszarach, Toyota i GAC będą musiały współpracować z rządami i firmami prywatnymi w celu ulepszenia infrastruktury ładowania. Pomimo tych wyzwań możliwości są również niemałe. Światowa reputacja Toyoty w zakresie niezawodności i jakości daje jej wyraźną przewagę. Konsumenci już ufają marce, co może ułatwić zakup nowego samochodu elektrycznego. Ponadto rządowe zachęty do zakupu pojazdów elektrycznych w regionach takich jak Unia Europejska i Stany Zjednoczone mogą sprawić, że ten SUV stanie się jeszcze bardziej przystępny cenowo i atrakcyjny. Jeśli Toyota pokona te przeszkody na drodze do globalnej ekspansji, ten SUV ma potencjał, by zmienić kierunek rozwoju rynku pojazdów elektrycznych na całym świecie. Tesla zdobyła sobie szczególne miejsce w świecie samochodów elektrycznych. Wcześniej trudno było nawet pomyśleć o samochodach elektrycznych, ale Tesla zmieniła to myślenie. Zawsze koncentrowali się na zaawansowanej technologii, doskonałej wydajności i budowaniu wizerunku marki z najwyższej półki.
Samochody takie jak Tesla Model Y, których ceny zaczynają się od 50 0 dolarów, są zazwyczaj przeznaczone dla osób, które mogą sobie pozwolić na nieco więcej. Ale teraz Toyota wprowadziła ogromną zmianę na rynku. Wprowadzili na rynek elektrycznego SUV-a za jedyne 13 0 dolarów, który jest dostępny dla przeciętnego użytkownika. Ten nowy samochód oferuje zaawansowane funkcje, dobry zasięg i mnóstwo miejsca w środku, a wszystko to w cenie znacznie niższej niż Tesla. Teraz Tesla stoi przed trudną decyzją. Czy Tesla powinna utrzymać swój drogi wizerunek premium, czy obniżyć cenę, aby jej samochody stały się dostępne dla większej liczby osób? Model Tesli zawsze był marką premium o wysokiej marży, inwestującą w badania i infrastrukturę. Jednak teraz, gdy ludzie rozważają tańsze i bardziej praktyczne samochody, Tesla będzie musiała przemyśleć swoją strategię. W dzisiejszych czasach, gdy ludzie nie dysponują dużym budżetem na samochód, popyt na tanie i funkcjonalne samochody elektryczne o dużym zasięgu gwałtownie rośnie. Tesla, znana z drogiego i luksusowego wizerunku, stoi teraz przed trudną decyzją. Elon Musk sugerował już, że Tesla może również oferować tanie samochody, ale jak dotąd nie ma konkretnych terminów ani szczegółów na ten temat. Jeśli Tesla nie zmieni swojej strategii, może stracić swój duży udział w rynku na rzecz konkurentów takich jak Toyota i BYD. Teraz pojawia się pytanie, czy Tesla będzie w stanie oferować przystępne cenowo samochody elektryczne szerokiej publiczności, zachowując jednocześnie swój prestiżowy charakter, czy też zostanie w tyle na zmieniającym się rynku. Ta zmiana nie ogranicza się tylko do Tesli. Kiedy Toyota wprowadziła na rynek swojego elektrycznego SUV-a o wartości zaledwie 13 0 dolarów, wywołała poruszenie w całej branży motoryzacyjnej. Duzi chińscy producenci pojazdów elektrycznych, tacy jak BYD i Xpeng, są teraz zmuszeni do przemyślenia nowych deklaracji. Obie firmy słyną z tanich i dobrej jakości samochodów elektrycznych, ale niskie ceny Toyoty stanowią dla nich duże wyzwanie. Ceny modeli Xpeng zaczynają się od około 25 0 dolarów, a modele BYD są dostępne za około 20 0 dolarów. Teraz, gdy Toyota obniża ceny, obie firmy mogą być zmuszone do dalszych obniżek, co może doprowadzić do ostrej wojny cenowej na rynku chińskim. Era samochodów elektrycznych dynamicznie rośnie na dzisiejszym globalnym rynku, a główni producenci samochodów w każdym kraju starają się dostosować do tych zmieniających się warunków. Wielkie firmy takie jak General Motors i Ford, które do tej pory budowały swoją niszę w segmencie samochodów elektrycznych, odczuwają teraz presję szybkiego wprowadzenia na rynek tanich i popularnych modeli elektrycznych.
Elektryczne ciężarówki serii F Forda i elektryczny Hummer General Motors nadal celują w droższy segment, który może stracić klientów poszukujących tanich i praktycznych samochodów. Podobnie marki luksusowe takie jak BMW i Mercedes-Benz nie mogą ignorować tej zmiany. Chociaż ich samochody elektryczne wciąż należą do kategorii luksusowych, coraz więcej osób preferuje tanie i praktyczne samochody elektryczne, co może zmniejszyć ich udział w rynku. Działania Toyoty zapoczątkowały nową erę w całym świecie motoryzacji. To napędza gwałtowny wzrost innowacji i sprzyjającą konsumentom dynamikę rynku. Chiński rynek pojazdów elektrycznych nie jest wyjątkiem. Kształtuje on przyszłość pojazdów elektrycznych na świecie. W Chinach wsparcie rządu, szybko rosnąca klasa średnia i działania na rzecz czystej energii stworzyły doskonałe warunki dla pojazdów elektrycznych. Wprowadzenie na rynek chiński elektrycznego SUV-a Toyoty za 13 0 dolarów pokazuje, że firma rozumie ważną rolę, jaką odgrywa ten rynek. Chińskie firmy takie jak BYD i NIO odniosły sukces w oferowaniu tanich i wysokiej jakości pojazdów elektrycznych, co czyni Chiny trudnym i konkurencyjnym rynkiem dla firm zagranicznych. Wejście Toyoty na rynek chiński sygnalizuje gotowość firmy do konkurowania z lokalnymi dużymi firmami, budując samochody dopasowane do gustów i potrzeb chińskich klientów dzięki partnerstwu z GAC. W dzisiejszych czasach na globalnym rynku połączenie wysokiej jakości i innowacyjności w niskiej cenie stało się niezwykle istotne. Chiński rynek samochodów elektrycznych dał światu nauczkę. Krajowi producenci wprowadzili wykorzystanie lokalnych materiałów, usprawnienie łańcucha dostaw oraz modułową konstrukcję, aby produkować tanie i dobre samochody, co obniża koszty produkcji. Toyota odniosła wszystkie te korzyści dzięki partnerstwu z GAC, co pozwala jej wprowadzać na rynek tanie samochody o dobrej jakości. Kolejną ważną lekcją jest myślenie z perspektywy klienta. Chińscy klienci oczekują wartości za swoje pieniądze. Chcą samochodów z dobrym wyposażeniem, niezawodnością i przystępną ceną. Nowy elektryczny SUV Toyoty został zaprojektowany z myślą o tych wymaganiach. Oferuje zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, przestronne wnętrze i dobry zasięg akumulatora, a wszystko to w bardzo konkurencyjnej cenie. To wszystko w połączeniu z globalną niezawodnością może nadać Toyocie unikalną tożsamość. Strategia, którą Toyota przyjmuje w Chinach, może również utorować jej drogę do sukcesu na całym świecie. Na nowych i rozwijających się rynkach przystępność cenowa i nowe wynalazki mogą razem stworzyć nowy model mobilności. Cały świat uważnie obserwuje teraz działania Toyoty, ponieważ mogą one przynieść znaczącą zmianę na rynku samochodów elektrycznych. Czasami w branży motoryzacyjnej podejmowane są decyzje, które przynoszą długoterminowe korzyści, a nie natychmiastowe zyski. Dziś, gdy rynek nowych pojazdów elektrycznych dynamicznie rośnie, Toyota podjęła krok, który skłania do zastanowienia, oferując swojego elektrycznego SUV-a tak tanio, że ponosi straty.
Według analityków Toyota i jej partner GAC tracą tysiące dolarów na każdym sprzedanym samochodzie. Koszt produkcji takich elementów jak akumulatory, zaawansowane systemy wspomagania kierowcy i luksusowe wnętrza jest wielokrotnie wyższy niż cena samochodu. Toyota jest jednak gotowa ponieść krótkoterminowe straty, aby móc iść naprzód i ugruntować swoją pozycję na rynku. Jej głównym celem jest umocnienie swojej pozycji rynkowej. Wprowadzając samochód w tak niskiej cenie, Toyota chce przyciągnąć nowych klientów, zbudować zaufanie do marki i ugruntować swoją pozycję w sektorze pojazdów elektrycznych. Ta strategia jest podobna do strategii dużych platform cyfrowych, takich jak Amazon, które na początku rozszerzyły swój zasięg, ponosząc straty. Jednak w tej grze również jest wiele wyzwań. Ponoszenie strat mogłoby utrudnić Toyocie inwestowanie w badania nad nowymi technologiami akumulatorów i rozbudowę produkcji. Jeśli sprzedaż nie spełni oczekiwań, może to zwiększyć obciążenie finansowe. Toyota może również ucierpieć na wizerunku marki. Toyota od lat udowadnia niezawodność i jakość. Sprzedaż samochodów w tak niskiej cenie może budzić wątpliwości, czy firma będzie w stanie utrzymać swoje standardy jakości, co może osłabić zaufanie klientów. Na dzisiejszym globalnym rynku każda firma musi nadążać za nowymi i zmieniającymi się trendami, aby utrzymać swoją pozycję. Toyota podjęła próby wyznaczenia nowego standardu poprzez wprowadzenie na rynek taniego samochodu elektrycznego, który jeśli odniesie sukces, może zmienić kierunek rozwoju całego rynku pojazdów elektrycznych. Zdobywając znaczący udział w segmencie niedrogich samochodów elektrycznych, Toyota może stać się światowym liderem, co pozwoli innym firmom na zmianę strategii. To ważny krok Toyoty w kierunku mobilności przyszłości, który może odmienić tożsamość firmy i perspektywy dla całej branży. Wkraczamy w nową erę, erę niedrogich i praktycznych samochodów elektrycznych. Wcześniej rynek samochodów elektrycznych był ograniczony do drogich i luksusowych pojazdów, co odstraszało szeroką publiczność. Toyota przełamała tę barierę i udowodniła, że nowoczesna technologia może być dostępna dla każdego bez nadmiernych kosztów. Wpływ tego nowego kroku nie ogranicza się tylko do Toyoty. Kiedy duzi gracze tacy jak Tesla, BYD i Xpeng również zareagują na tę zmianę, cały rynek skieruje się w stronę dostępności. Klienci, którzy wcześniej nie mogli sobie pozwolić na samochód elektryczny, mogą teraz jeździć wysokiej jakości samochodem elektrycznym, który sami wybiorą. Ta zmiana oznacza nie tylko spadek ceny, ale także sprawia, że zielone technologie stają się dostępne dla każdego. Przystępny cenowo samochód elektryczny Toyoty ułatwi również szybkie wprowadzenie samochodów elektrycznych na całym świecie. Wraz z nowymi przepisami dotyczącymi zmian klimatycznych i rosnącym zainteresowaniem konsumentów, tanie i dobre samochody jeszcze bardziej przyspieszą te zmiany.
Ten krok Toyoty nie ogranicza się tylko do sprzedaży samochodów, ale jest jak otwarcie drzwi do przyszłości, w której zrównoważona i czysta mobilność będzie dostępna dla każdego. Wprowadzenie tego samego produktu na rynek w różnych krajach świata nigdy nie jest łatwe, niezależnie od jego sukcesu. Po niedawnym ogromnym sukcesie w Chinach, Toyota przygotowuje się do wprowadzenia na rynek swojego elektrycznego SUV-a za 13 0 rupii. Jednak każdy kraj ma inne przepisy i standardy techniczne, co utrudnia tę podróż. Produkcja będzie musiała zostać dostosowana do norm bezpieczeństwa i emisji spalin obowiązujących w różnych krajach, co może mieć bezpośredni wpływ na cenę tego samochodu. To z kolei może podważyć jego reputację jako samochodu przyjaznego dla budżetu. Kolejną poważną przeszkodą jest infrastruktura ładowania. W krajach takich jak Chiny, gdzie sieć ładowania pojazdów elektrycznych dynamicznie się rozwija, w Europie i Ameryce Północnej wciąż znajduje się ona na ścieżce rozwoju. W takiej sytuacji ludzie zadają sobie pytanie, czy po zakupie samochodu będzie on łatwy w codziennym użytkowaniu. Aby wypełnić tę lukę, Toyota będzie musiała opracować infrastrukturę ładowania we współpracy z rządem i sektorem prywatnym. Tylko wtedy pojazd będzie mógł wylądować na ziemi i odnieść sukces. Jednak Toyota ma ogromną siłę w postaci już ugruntowanego globalnego wizerunku. W wielu krajach Toyota jest znana jako niezawodny i wysokiej jakości dostawca produktów. Z tego powodu klienci mogą być skłonni jej zaufać nawet w nowym segmencie pojazdów elektrycznych. Aby jednak utrzymać to zaufanie, Toyota musi nie iść na kompromis w kwestii jakości i niezawodności, jednocześnie utrzymując niską cenę swojego pojazdu. Jeśli Toyota sprosta tym wyzwaniom, ten tani samochód elektryczny może stać się nie tylko produktem, ale początkiem nowej ery dla całego świata, w której czysta i niedroga mobilność będzie dostępna dla każdego. W ostatnich salonach w segmencie pojazdów elektrycznych najwięcej mówiło się o modelach premium, w których zaawansowane funkcje wiązały się z wysoką ceną. Ale nadchodząca zmiana to lepszy stosunek jakości do ceny. Toyota nie tylko wypuściła samochód, ale ustanowiła nowy standard dla całej branży motoryzacyjnej, a jej elektryczny SUV kosztuje około 13 0 rupii. Teraz konieczne jest, aby wszyscy producenci samochodów, w tym General Motors i Ford, zrewidowali swoją starą strategię cenową. Nie tylko Tesla, ale również luksusowe marki takie jak BMW i Mercedes wkroczyły na ten rynek i będą musiały znaleźć równowagę między prestiżem a przystępną ceną. Dla nowych graczy takich jak Rivian i Lucid Motors pojawiło się pytanie, czy uda im się wykroić niszę na nowym, dynamicznie zmieniającym się rynku, gdzie priorytetem klienta było zdobycie dobrego samochodu w przystępnej cenie. Największą korzyścią płynącą z tej zmieniającej się ery jest to, że klient otrzymuje coś dla siebie. Teraz mają większy wybór, lepsze funkcje, a cena jest w zasięgu ręki. Konkurencja ma się zaostrzyć w ciągu najbliższych kilku lat, co bezpośrednio przełoży się na szybsze innowacje i rozwiązania w zakresie pojazdów elektrycznych w każdym segmencie.
Toyota nie tylko wprowadziła na rynek tani samochód elektryczny, ale także dała nowy sygnał wszystkim producentom samochodów. Teraz nacisk kładzie się na przystępność cenową, a ci, którzy poświęcą czas na zrozumienie tej zmiany, zostaną w tyle. Rosnący ruch uliczny, zanieczyszczenie powietrza i ceny paliw w miastach na całym świecie stawiają dziś ważne pytanie: jakiej mobilności chcemy? W tym kontekście samochód elektryczny Toyoty, wyceniony na około 13 0 rupii, jest oznaką znaczącej zmiany w myśleniu. To pierwszy raz, gdy uznany producent samochodów podjął próbę zapewnienia zrównoważonego transportu prawdziwie dostępnego dla przeciętnego człowieka. Wpływ tego pojazdu nie ogranicza się tylko do salonów sprzedaży. Zmusiło to również rządy do rozważenia szybszego inwestowania w infrastrukturę pojazdów elektrycznych, czy to poprzez budowę stacji ładowania, czy poprzez zachęcanie ludzi do zakupu pojazdów elektrycznych poprzez dotacje. Podjęcie takich kroków sprawi, że cały ekosystem transportowy zacznie podążać w kierunku zrównoważonego rozwoju. Stanowią one również wyzwanie dla innych producentów samochodów. Teraz będą musieli znaleźć nowe sposoby na obniżenie kosztów i ulepszenie pojazdów elektrycznych, aby dotrzeć do każdego rodzaju klienta. Niezależnie od tego, czy jest to mała rodzina, czy osoba pracująca zawodowo, konieczne będzie stworzenie odpowiedniej opcji pojazdu elektrycznego dla każdego. Elektryczny SUV Toyoty to nie tylko produkt, ale wizja. Mobilność łącząca przystępną cenę, technologię i troskę o środowisko. Być może podążanie w tym kierunku zmieni światowy model transportu. Ale co o tym sądzisz? Czy ten krok rzeczywiście doprowadzi do rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych, czy też okaże się dla Toyoty ryzykowną decyzją? Podziel się swoją opinią. Naszym celem jest rozpoczęcie prawdziwej dyskusji na temat tej zmiany.